Siema, siema! Dawaj, dawaj, dawaj! A gdzie Magda? Gdzie Magda? Zawołaj ją. Poznajesz tamtego Krzysia tam?
Siema, Krzysiu!
Chodź tu! Siema!
Jebnij mi szybko zdjęcie z Michelem.
Daj.
Siema! Dawaj z Michelem zdjęcie. Dobra, jeszcze stój ma. Pielgrzymka ci nie weszła?
Ja Magdę.
Nie!
Miałeś całować języczkiem ją.
Nie.
Spierdalaj, no.
Wrzucić ją na YouTube, nie?
Jo.
No ty to.
Chyba że ją zamarzę. Twarz. Na razie.
Gdzie ty jedziesz w ogóle?
Co?
Gdzie ty jedziesz?
Do Krakowa. A później Norwidem przez CMK do Warszawy.
W nocy?
Co?
Ten, to tak.
Dobra, jedź, bo mi Helmut spieprzy.
Mamy dwa pomarańczowe. Co?
Dajcie mu mandat za to stanie na peronie.
Dobra.
Tak to jest, jak kobieta jest na peronie.
No cześć!
Auf Wiedersehen!
Biegnij do Warszawy!
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To